Witam was w moim Let's Playu z gry Tomb Raider Egypt and Beyond i będziemy kontynuować naszą rozgrywkę po dłuższej przerwie. No nie wytrzymałem do końca przerwy, jeżeli chodzi o przerwę wakacyjną, kilka dni wyprzedziłem, ze względu na to, że po prostu wczoraj miałem straszną ochotę coś nagrać, po prostu się wygadać do mikrofonu, bo słuchajcie, bardzo dawno nic nie nagrywałem, ale lecimy. Zabrałem się za Tomb Raiderka, bo dawno nie było. Ogólnie chciałem vloga nagrać, ale aktualnie no nie mam baterii, krótko mówiąc. No i nie mogę. Ale okej, słuchajcie. <clears throat> Dawno nie nagrywałem. Zapomniałem, co i jak to się robi, jak się nagrywa. Słuchajcie, też przy okazji zauważyłem, dlaczego skończyłem tutaj grać, bo już nie pamiętam, co tutaj trzeba było zrobić. Co ja sobie zobaczę. Czy tutaj coś jest? Nie, tutaj nic nie ma. Słuchajcie, jest tak gorąco, jest rano, ja przed chwilą wstałem. Jestem jeszcze mokry po prysznicu. <laughs> Tak, Jakub Naked. Porno Jakub Marilyn. Kurczę. Ale w jakiej to kolejności, kurczę, ustawić? Bo to na pewno trzeba w jakiejś kolejności. Albo czekajcie, muszę coś zobaczyć, bo może to jak w jakiś sposób obsuwa. Co się tu, przepraszam, wysunęło? No nic się nie wysunęło. No nie wiem. Okej, dobra. Robimy jeszcze raz klik. Tym razem będzie to raczej dłuższy odcinek, ponieważ mam więcej miejsca na dysku niż ostatnim razem. No chyba, że się, słuchajcie, wkurzę. Aha, starałem się ładnie zapisywać, tak? Więc zapisuję nadal ładnie. Okay, słuchajcie, zabrałem się również za custom level w międzyczasie Coyote Creek 2 i ogólnie powiem wam, że mnie wciągnął i zastanawiam się, czy kiedyś po prostu tego nie nagrać. Co, w jakiej tutaj to kolejności zrobić? Bo ja naprawdę nie wiem. No bo wiadomo, że trzeba podstawić tam, gdzie jest nad głową Lary, żeby móc wejść na to, pociągnąć tę dźwignię i wtedy tam się to otworzy. Jeszcze po coś jest tutaj ta zapadająca się podłoga, tego tu, po co to już nie wiem. Może tam jest jakiś sekret. A słuchajcie, ale jak mi się fajnie gada do mikrofonu, dawno nie, no miesiąc, kurwa, prawie nic nie nagrywałem. Okej, dla wszystkich spragnionych widzów dzisiaj będzie niespodzianka, chociaż w sumie wczoraj w biuletynie o 22 pisałem, że coś się jutro pojawi. Dobra, wiecie co, będę na ślepo, no. A jak coś, to po prostu sprawdzę, jak ktoś nagrywa i skorzystam przy okazji z solucji, no nie mam zamiaru się męczyć, tak? Bo po co?
Larka, zapomniałem o twoich stękach. Okidoki. Ogólnie jak już odzyskam te baterie, to będzie vlog odpowiedni. Bo dosyć sporo osób mnie prosi o vloga. Nawet ze znajomych i słuchajcie, to mnie przeraża, bo się dowiedziałem, że spora część moich znajomych ogląda mnie na YouTubie, nawet tych, o których nie wiedziałem. I sporo znajomych znajomych też mnie <laughs> ogląda i to jest przerażające, bo na przykład się ostatnio coś tam wkurzyłem, jak czegoś nie mogłem ściągnąć z e-maila, nie? Jest, no ściągnij się, nie? Czy coś takiego i był komentarz tak samo jak na Let's Playu, nie? Mówię, aha, to ty oglądasz moje Let's Playe, nie? I no tak, no. Troszkę to dziwne. I bardzo się cieszę, że również wzrosła mi ilość subskrypcji. I co dziwne, przez ten czas, kiedy mnie nie było, to najwięcej mi wzrosło. Ale to miłe bardzo. Bardzo dziękuję wam. Myślę, że za odpowiednią ilość widzów zbliżających się 300. 300 jak ten film, ha. Zrobię coś na... Jako film, jak ja to nazywam, filmik dziękczynny. Ale wiecie, w moim wypadku i w moim szczęściu to będzie tak. Będzie mi cały czas rosło widzów, potem spadało, rosło, spadało i no... Nie wiadomo, kiedy się ustabilizuje. <clears throat> No proszę, zrób się. O kurwa, udało się. <laughs> Udało się. A, fajnie. Słuchajcie, miesiąc musieliście czekać, żebym jedną rzecz rozwiązał. Wiem, komedia. Okej. Aby to nie było na czas. No łap się, łap się, łap się. Chyba jest, słuchajcie, na czas. Flarki. Kluczyk. Key. Drzwiczki, ładnie. Ale po co ta zapadająca się podłoga? Nie wiem, czy to sekret? Aha, zapomniałem, że to jest 20 tysięcy sekretów do zdobycia. I jeszcze zobaczę, do czego jest ten kluczyk, słuchajcie. Ja mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo jak nie, to się trochę zdenerwuję. To jest escape key. Aha, okej, dobra.
Słuchajcie, to jest.
Sprawdzę, jak to się nagrywa i zaraz do was wracam. Okej, jestem, wszystko ładnie się nagrywa i kontynuujemy. I teraz pytanie, jak się tam dostać? Aha, chyba. Kurwa. Chyba, że to było dla bystrych i stamtąd się... Nie. Ej, no słuchajcie, jak się tam wspiąć, bo mnie to teraz będzie... Kurde, noga mnie swędzi. Będzie mnie to teraz fascynowało. No bo stąd się nie da przecież. Tam jest chyba sekret. Kurde, noga mi swędzi.
Mam wrażenie, że to było dla bystrych, żeby stąd skoczyć tu. A że ja nie jestem bystry, to no niestety. A szkoda. Chociaż widzę, to jeszcze spróbuję skoczyć. A to chyba trochę wykonalne. No, zobaczcie. Cały ten... Okay. Cały ten obszar jest zasłonięty. No szkoda, no bo kurczę, chciałem jak najwięcej sekretów zebrać. No trudno, no. Okej. Także lecimy dalej. Robimy dźwigniowe pac. Co my tu mamy? Wiecie, wczoraj grałem w tego custom levela Coyote Creek, to zrobiłem najgłupszą rzecz na świecie i nigdy tego błędu nie popełnię. Wyszedłem z wody, nie patrząc, czy coś wokół nie lata, i jak na mnie skoczyły psy, to normalnie odjechałem do tyłu. Mówię, kurwa. I od razu escape, nie? Pierwsza rzecz, co zrobiłem. Ostatni raz w życiu zrobiłem coś takiego. Nigdy więcej tego błędu nie popełnię. Sobie obiecałem. Co my tutaj mamy w ogóle? O, dźwignia. Do czego? O, klapa jakaś. Czyżby do sekretu? W ogóle ile ja mam tych flar swoją drogą? A, spoko. Oczywiście dzisiaj się pojawi. Czasówka? Ej, ale słuchajcie, a gdzie się to zrobiło? Czy to przypadkiem tutaj coś nie było? To była chyba, słuchajcie, czasówka do tego sekretu. A no dobra, zobaczymy, pomęczymy się. No tak jak mówiłem, raczej dzisiaj się pojawi więcej niż jeden odcinek, ze względu na to, że tak bardzo długo nic nie było. Powiem wam, że przez pewien czas miałem już nawet takie podejście, że no już mi się szczerze nie chce nagrywać, już nigdy nic nie będę nagrywał, że zrobię sobie już automatyczną przerwę do końca świata. No kurw. Ale jednak... No, to gdzie to się, przepraszam, robi? Może to tutaj coś? Jest jakaś klapa? Tutaj coś jest? Tu też nic. No pamiętajcie, że wraz z podążaniem dalej ku grze, to no, poziom trudności rośnie wręcz nienaturalnie bardzo. Co? Dobra, ostatni raz. Zrobię sobie zapis. No, miliard zapisów wiem. Gdzie się to kurde... Taki dźwięk, jakby gdzieś tutaj niedaleko to było.
Muszę zobaczyć, czy to się przypadkiem tutaj... Nie, to się nie tutaj robi. <gasps> Ej! Widzicie, tu jest lina. O fuck. Tego, słuchajcie, nie zauważyłem. No to super, to teraz, słuchajcie, mogę ten sekret zdobyć. Ale kiedy to się zrobiło w ogóle? No to fajnie. Przynajmniej, żebym coś odkrył. Chyba już trudno. Trochę życia straciłem, ale mam raczej dużo apteczek, więc... Dużo? Jo. Potem będę żałował, jak zawsze, ale trudno. <laughs> Okej. Dobra. Okej. No słuchajcie, już jest połowa wakacji za nami. Na półmetku. Co jest? Na półmetku jesteśmy. Napiszcie w komentarzach. Kurde. Napiszcie w komentarzach, co robiliście. No! <clears throat> Gdzie jechaliście, gdzie może jeszcze jedziecie, bo jeszcze sierpień został. Słuchajcie, sierpień jest najpiękniejszym miesiącem, jeżeli chodzi o zachody słońca według mnie. Taka jest moja osobista opinia, więc oglądajcie zachody słońca. Jakub Krajnik, JakubMarilyn, przepraszam. Polecam. Polecam i pozdrawiam, JakubMarilyn. Miałem zarżnięte z kolekcji klasyki z Piotrem Fronczewskim, ale zawsze mi się to bardzo podobało. Ale niestety nie mam takiego zajebistego głosu jak on. Okej. Ja pierdzielę. H. Się trzęsie. A, no i genialnie. Tylko gdzieś ta klapa się opuszczała w dół, to mnie bardzo ciekawi. Chyba że to tam, gdzie ten tunel wodny jest tam. No. I wiecie, i żeby się po prostu wydostać, to trzeba z czasówki skorzystać. No to zresztą zobaczymy, no. Doleć, doleć, doleć. Jest. Jej. I cóż to jest? Mystery Stone. Tajemniczy kamyk. Okej, dobra. Także lecimy dalej. A słuchajcie, jestem głodny, na śniadanie jadłem zupę szczawiową. Chyba niezbyt do końca sycące żarełko. Okej. We wtorek idę sobie zrobić zdjęcia do dowodu, żeby mógł w końcu sobie dowód wyrobić. Tak, już JakubMarilyn jest bardzo starym panem. Normalnie 18 to 80. Nie no, żartuję, no ale... No jednak, no. Starzejemy się. Po 18 już się człowiek starzeje. Nie dorasta, tak mi się zdaje. A, no jednak, no. Miałem rację. No! O, udało się, haha. Co to?
Czy ta gra musi mnie straszyć? Od 2 dni straszy mnie dosłownie Tomb Raider. Dosłownie mnie straszy. No i co, będzie tu otwarte? Najpierw patrzymy, czy tutaj niczego nie ma. Nie popełnię błędu z wczoraj. Okej, w ogóle ile już gramy, bo 2 godziny, sporo. A, to tak czy tak ułamek tego, co... <laughs> Wiecie, że się tu będę wkurzał, nie? Ja już to widzę. <laughs> Wyżerka dla wszystkich fanów moich nerwów. Jeszcze raz zapiszemy. No. Jasne. No. <clears throat> Kurde, głupia Lara. No, co ty robisz? Król faili oczywiście. W ogóle pozdrawiam dzisiaj królową, bo królowa ma urodziny dzisiaj i... Co ty idiotko robisz? No, co ona robi, przepraszam? Przecież tak się też nie... <laughs> Nie no, ta gra mnie, słuchajcie, prowadzi do jakiegoś załamania nerwowego. No, o co kurwa chodzi? O, no tak, w ogóle nóżki jej do lawy wpadły, nic jej się nie stanie. Przecież to Lara. It's Lara Croft, bitch. Remember that. No nie, no chyba sobie żartujecie. Ja w takim momencie zapisałem. No nie. Nie, nie save. No super. Dobra, przynajmniej już wiem, słuchajcie, kiedy ten.